A co my tu mamy? Czyżby LootQuest znowu mi wysłał jakąś przesyłkę? Ale ile tu tych rzeczy? Jest i Pokeball, są i specjalne koszulki na kartę, zestaw Detektyw Pikachu z Mewtwo GX, do tego jeszcze zestaw taki Detektyw Pikachu z Pikachu Case File, a do tego hit sezonu, puszka ze Snorlaxem i Eevee GX. No po prostu mega kozacka przesyłka od sklepu LootQuest. Aż tutaj lama padła z wrażenia. Poprawmy ją tutaj szybko na naszą półeczkę, tak tutaj dla dekoracji jest. Ona będzie mi przynosiła szczęście na moich live streamach, ponieważ ruszam z nowym kanałem. Streamów już na kanale Hikomikos nie będzie, będzie do tego przeznaczony osobny kanał. A ja was, kochani, dzisiaj zapraszam na unboxing zestawu Detektyw Pikachu, właśnie tego Case File z Pikachu. Jak już zapewne zauważyliście, mamy nowe wlepki. Tutaj jest fioletowa Palkia oraz Shiny mi się zmył. Dzięki Bazia za ilustrację. Jest po prostu cudowna ta wlepka. Jeszcze tutaj na co ci to zmieniło kolor. Fioletowa Palkia się nam tutaj pojawiła. To jest właśnie jedna z moich kart tutaj, którą wysyłałem razem z Kushim do PSA. Możecie sobie zobaczyć również film tutaj na górze, jeśli chcecie zobaczyć, jakie dropy siadły i jakie dobre oceny nam siadły z właśnie kart od PSA. A teraz właśnie przejdziemy do tego zestawu. Jakbyście mieli 50 zł i nie mieli co z nim zrobić, to na przykład właśnie na stronie lootquest.pl można kupić taki zestaw z Pikachu za 44 zł i 99 groszy. To jest właśnie, zobaczcie sami, jak to wygląda, Detektyw Pikachu Case File, Pokémon kolekcjonerska gra karciana. Otwórzmy sobie ten zestaw i tutaj mamy Detektyw Pikachu Case File, piękne logo Pokémon kolekcjonerska gra karciana, Detektyw Pikachu. Tutaj znajdują się dwa nowe boostery z serii Detektyw Pikachu. W każdym z tych boosterów znajdziemy 4 karty dodatkowe. To jest taka specjalna promoseria, gdzie właśnie każda karta jest holo. Tutaj mamy również kartę Detektywa Pikachu, przyjrzyjmy się jej z bliska. 90 punktów życia, atak Brilliant Deduction, to jest karta promo numer 194. Do tego specjalny coin flip i dodatkowy booster, tam jest seria z tego co widzę, Sun and Moon Crimson Invasion. Tutaj z tyłu mamy informacje dodatkowe. Nie wiem, czy wy idziecie do kina na film Detektyw Pikachu, bo ja tak. Napiszcie w komentarzach koniecznie, czy idziecie również do kina. Ja już mam bilety zamówione, bo dodatkowo, z tego co wiem, przy pójściu do kina dostaniemy gratis kartę promo. Ja również dostałem kartę promo do zakupów ostatnio. Kupowałem karty Pokémon i dostałem kartę promo Psyducka. Nie wiem, jak będą w Polsce rozdawane karty, ale z tego co wiem, na filmie, właśnie na seansie filmowym w kinie mają rozdawać karty właśnie promo z Pikachu. To jest na przykład karta promo z Psyduckiem.
To jest The Pokémon Company. Także oni będą dystrybuować te karty, a my teraz przejdźmy do openingu tego wspaniałego zestawu. Ja tutaj na początku chciałem podziękować sklepowi LootQuest, bo poprosiłem ich o przesłanie koszulek takich zwykłych, bo napisałem im, że mi się skończyły, a oni mi wysłali takie specjalne Ultra Pro. Zobaczmy, to są, z tego co wiem, takie matowe i one są nawet pod kolor kart Pokémon. Także tutaj detektyw Pikachu już powędruje do naszej folijki, żeby był dobrze zabezpieczony, żeby nic się tej karcie nie stało. O, pięknie. Także fioletowa palkia już wraca na swoje miejsce do kolekcji chwały. I naszą nowo zdobytą kartę z detektywem Pikachu postawimy sobie tutaj na sztaludze. Dobrze, przejdźmy dalej do naszego zestawu. Co my tu mamy? To jest karta z kodem do gry karcianej Pokémon Online. Możecie sobie pobrać tę grę na swój komputer lub tablet. Macie link w opisie na stronie hikomikos.pl. Dodałem wam taki mały poradnik, jak pobrać i zainstalować tę grę, także polecam się na przyszłość. Piękny metaliczny coin flip, zobaczcie, jak się tutaj mieni. To jest po prostu przecudowny hologram i ta czapka detektywa z uszkami Pikachu, tutaj z tyłu logo Pokémon i tak dalej. Także nawet może tutaj postawimy tego coin flipa. Zobaczcie, co my tu mamy. Dwa boostery Detektyw Pikachu i jeden booster Crimson Invasion. Zapraszam Was na ulubioną część, czyli na unboxing boosterków.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
I dobra, zaczniemy sobie po kolei. <laughs> Czyli od końca. Od zwykłego boostera, to jest Crimson Invasion. Standardowo mamy tutaj 10 kart dodatkowych. Zobaczmy, co tutaj się w środku nam trafi. Już widzę, że mam kartę z białym kodem. Co to oznacza? Raz, dwa, trzy, cztery się przekłada karty. Co to oznacza? Że tutaj jakaś lepsza, statystycznie, teoretycznie, w praktyce zobaczymy, co to będzie. Jakaś karta lepsza tutaj nam się trafi. Mamy energię wodną, Grumpiga. Przybliżmy sobie to, żebyście mieli lepszą widoczność. Grumpig, Emolga, Counter Catcher, Cubone, Exeggcute, Magikarp, Minccino, Corphish. Kartą reverse jest Shelmet, a rzadką kartą jest Regigigas Holo. Wow! Legendarny Pokémon nam się trafił, fajnie. Ability Seal of Antiquity oraz Giant Stomp za 160 punktów obrażeń, także wędruje do foliki i tutaj, jak już widzicie, postawiłem go na naszej sztaludze.
Także Regigigas, odstawiam cię na miejsce, bądź grzeczny tutaj razem z detektywem Pikachu. Także Shelmeta jeszcze bym zapakował do folijki, ale chyba już go mam w swojej kolekcji. To będzie na rozdanie dla widzów na giveaway. Przypominam, że będę w tym roku na Pyrkonie. Będzie taki specjalny meetup, gdzie właśnie będę rozdawał jakieś tam podwójne karty moje. Do tego będzie można zdobyć moje wlepki. Każdy, kto subskrybuje mój kanał z dzwoneczkiem i obserwuje mnie na Instagramie, dostanie właśnie taki zestaw naklejek. Jeśli mnie spotka, przybije piątkę, zrobi zdjęcie i tak dalej, to będę rozdawał naklejki. Także możecie mnie zaczepiać śmiało na Pyrkonie, bo będę miał dla Was różnego rodzaju niespodzianki. A teraz najlepsza część, na to wszyscy czekali. Karty detektywa Pikachu. Tutaj w środku znajdują się właśnie 4 dodatkowe karty. To są takie specjalne boostery. Jestem ciekaw, czy oni również na premierze filmu nie dadzą nam na przykład paru boosterów. Na przykład po jednym boosterze byłoby spoko dostać na premierze filmu, prawda? Ja myślę, że tutaj mogliby się postarać i dać tutaj wszystkim osobom, które przyjdą na ten seans w kinie. Karta z kodem tu nie ma znaczenia, bo mamy 4 karty. Wow, mamy Morelull. Morelull to jest Pokémon Holo. Świetna karta. Numer karty to 3. Dalej Snubbull. W ogóle te ilustracje są fantastyczne. Podoba mi się właśnie styl, w jaki zostały tutaj Pokémony przedstawione w tym filmie. Takie futrzaste zwierzaki. Psyduck! O, ja nie mogę! To ja teraz mam tu właśnie jedną kartę promo i teraz jeszcze takiego Psyducka. Tutaj go boli głowa, a tutaj na karcie promo się tak cieszy śmiesznie. Także super się cieszę, a rzadką kartą jest Arcanine. Wow, tutaj jest policyjny departament jakiś tam, jak tutaj możemy przeczytać, ale Arcanine, Security Guard oraz Sharp Fang to są jego ataki. To jest rzadka karta, powędruje do mojej folijki. Ja powiem wam, że najbardziej bym chciał trafić z tego zestawu Detektywa Pikachu, Greninja albo Mewtwo. Także to będą te zestawy, które będę chciał zdobyć, te karty, które będę chciał zdobyć. A tutaj, jak widzicie, czekać na mnie będzie jeszcze jeden zestaw z Mewtwo GX-em. Także subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a nie przegapicie tego openingu. Dodam jeszcze, że będzie pojawiała się na moim kanale seria Zagrajmy w Detektyw Pikachu, ponieważ gra z serii Detektyw Pikachu wyszła jakiś czas temu na konsolę Nintendo 3DS i będą u mnie na kanale właśnie gameplaye z tej serii. A do tego pojawi się jeszcze recenzja filmu, moja pierwsza reakcja, moje odczucia i tak dalej. Także ostatni boosterek. W związku z tym, że kupiłem nową kamerkę, jak tutaj możecie już oglądać w 60 klatkach na sekundę, takie Full HD, także pięknie się to prezentuje. Będę również vlogował, będzie więcej vlogów, także będziecie wiedzieć, co się dzieje u mnie na kanale na bieżąco. Psyduck, Magikarp, Charmander, w ogóle fajnie, że takie nowe karty, a rzadką kartą jest Slaking. <laughs> Leniwy Pokémon, to jest leniuch, jak ja w ogóle tutaj powinienem dostać order Slakinga za regularność na kanale. <laughs> Regularnie wrzucane filmy, za systematyczność, ciężką pracę i tak dalej. Także Psyducka mam na wymianę. Będzie może dla kogoś w Mystery Boxach. Wiecie co? Bo ja też ruszam z przedsprzedażą Mystery Boxów, także będzie można je zamawiać już teraz, a wysyłka Mystery Boxów takich właśnie z podwójnych rzeczy z mojej kolekcji będzie 5 maja, bo ja robię taki wielki przegląd kolekcji i podwójne rzeczy po prostu wyprzedaję, pozbywam się trochę, muszę zmniejszyć ilość tego wszystkiego, bo już nie mam miejsca na nowe rzeczy. I tak, podsumowując, mamy tutaj kartę Detektywa Pikachu, Psyduck trafił nam się podwójny, także jeden na wymianę, Magikarp, Charmander, prześliczny Pokémon, Slaking, Morelu jeszcze tutaj do kompletu, Snubbull, Arcanine i dodatkowo z boosterka Crimson Invasion trafił nam się Regigigas. No i co, kochani, to by było na tyle w tym odcinku, bo jeszcze będzie tutaj więcej openingów w stylu, no właśnie tutaj Mewtwo GX Boxa, tutaj jeszcze Eevee i Snorlax GX Box będzie do openingu, do tego jeszcze Pokeball. I co jeszcze? No, będzie dużo się działo ogólnie na moim kanale, także nie przegapcie tego wszystkiego, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, na razie, cześć!